Siemanko. Słuchajcie, chciałbym nakręcić osobny film, jak połączyć rurę miedzianą bez użycia mufki, złączki. Hmm. Krawędzie muszą być względnie prosto ucięte. Można to zrobić nożykiem do rur. Można to zrobić szlifierką kątową, można to zrobić nożycami. Wszystkie chwyty dozwolone. I żeby... E, co będę robił? Będę rozciągał rurę, robiąc kielich, żeby rura w rurę weszła. Tylko tu jest cięte fleksem, nie włożę teraz. E, żeby rura w rurę weszła, będę rozciągał jeden koniec. I żeby to zrobić, muszę e, zahartować miedź. A miedź się hartuje i odwrotnie jak w przypadku stali, zahartowana miedź robi się miękką miedzią. Stal się robi twarda, miedź się robi miękka. Dlatego nagrzewam końcówkę i ładuję to w wodę. Chyba gaz się kończy. Wiadoma sprawa, że szybciej byłoby to zrobić na mufce, ale raz, że trzeba kupić mufkę, a dwa, trzeba zużyć dwa razy tyle cyny, bo są dwa luty tak jakby, a tutaj w łączeniu wzdłużnym na kielichu jednym jest jeden lut. No i można sobie poradzić bez dodatkowych kształtek. Myślę, że już jest na tyle ciepłe. Zmienia kolory.
I w tym momencie miedź jest miękka. Gdybym e, próbował rozpęczniać e, niezahartowaną, e, no to raz, że urobiłbym się, a dwa, e, taka miedź pęka. Już kiedyś próbowałem na cieńszych, na cieńszych średnicach. Tu jest taki przyrząd, który rozpęcznia rurki różnych średnic. Maksymalną średnicę, którą mogę zrobić, to jest dwadzieścia osiem i to jest właśnie rura dwadzieścia osiem, którą teraz robię. Obracając co kawałek rurkę, naciskam, puszczam. Jest trochę bez obawy. I tak daleko, aż rączki zejdą się ku sobie, żeby nie można było dalej naciągnąć. To jest wymiar. To jest na sprężynce, samo wraca. Robi się taki głęboki kielich, jak na każdej jednej kształtce złączce. W zupełności to wystarcza. Później oczywiście trzeba wyczyścić, posmarować pastą i zalutować. Ale odchodzi jeden lut. I na grubych średnicach, no to już tego lutu idzie dość sporo. Cyny. Rurkę po takim zabiegu, po zalutowaniu szczotką, jest piękna, ładna.
Ja jadę do firmy.
Mhm. A nie mieliście na zakupy jechać?
Mieliśmy, ale mama się rozmyśliła.
Mhm.
Chciało się wstawać rano, miało być.
Tak jak widać, rączki schodzą się do siebie. To już jest maks. Więcej nie dam rady rozciągnąć i to już jest mój wymiar. Teraz zrobić tylko kółeczko, żeby nie było jajka. Bo momentem pierwszego naciśnięcia, no to robi się jajko i tak tym jajkiem w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Film bez cięcia. Można zobaczyć, ile się schodzi ze zrobieniem jednego kielicha. Jakąś ładną rurkę musiałbym znaleźć. Wszystkie fleksem cięte. Wszystkie fleksem cięte. Dobra, obetnę kawałek. Voilaż. Ołówka gdzieś tutaj miałeś. Widać. Wyczyścić, zalutować i rura długa. Na razie, cześć. Pokażę jeszcze, jak zalutować. Duże średnice radzę sobie tak, że w pal-, na palucha nakładam kawałek papieru ściernego i po prostu wewnątrz czyszczę kielich. Do mniejszych średnic mam takie szczoteczki. To jest piętnaście. To jest jakaś stara osiemnastka, już trochę zjechana. Też sobie można tym poradzić. Nie mam większych średnic, bo myślę, że to jest zbędny wydatek. A takie szczoteczki na wcale długo nie wystarczają. Eee, mam nową piętnastkę, mam nową osiemnastkę. Gdzieś tu i poginęły. W ferworze walki. Dobrze jest też mieć na wkrętarkę. Eee, albo to oberżnąć po prostu i do wkrętarki wziąć, albo na wkrętarkę są takie lamelki, takie paski e, papieru ściernego.
Im teraz dokładniej wyczyszczę wewnątrz, tym będę spokojniej spał. Jest ok. A rurę na wierzchu nie ma najmniejszego problemu. Też są specjalne takie czyściki, wełna, też gdzieś to mam. Wszystko mam gdzieś. Tu jest na przykład gruba wełna do takich jakichś brudów, naprawdę grub brudów, a później jest taka do polerowania. No nie chcę ryć, bo film będzie znowu za długi. Papier ścierny. To jest osiemdziesiątka albo setka. Po osiemdziesiątka, P osiemdziesiąt. Po szlifu... Nie, to czyścisz. Po szlifowaniu ścian. Gipsu już nie bierze, ale do tego się nadaje. Trochę głębiej. Wchodzi. Wchodzi. Dobra. Pasta. Ja smaruję i kielich, i rurkę. Czasami jest e, taka teoria, no ile szkół, tyle teorii, że nie smaruje się kielicha, tylko rurkę, bo z momentem wkładania, no to zsuwa się e, ta pasta i wlatuje do środka tam. No taka jest teoria. Ja smaruję i to, i to. Nie trzeba dużo, chodzi o to, żeby było posmarowane już po całości tam, gdzie ma być cyna. Dobrze byłoby to ustawić do linii jakiejś, ale też nie ma później problemu z, ze sprostowaniem tego. I prosta sprawa, ile cyny. To jest cyna, znowu nie mam grubości, ta grubsza w każdym razie. I ile jej dać. Też jest taka teoria, jaka gruba rura, tyle cyny. Jak zjadę do tego narożnika, znaczy, że cyny dość.
Kielich u dołu, żeby cyna wchodziła w dół. W kielich właśnie. Jakbym odwrócił, no to byłoby to ciężej, bo by chciała spływać po rurce. I nieestetycznie by to wyglądało. Też by trzymało, ale nieestetycznie by to wyglądało. W miejscu końca tego środka płomienia jest najwyższa temperatura. Nie na końcu, nie przy samym palniku, ale w miejscu właśnie tej kitki. Tutaj jest najwyższa temperatura. Cy-, pasta zacznie się zaraz szklić, tak świecić się. To będzie znak, że już jest na tyle nagrzane, że można dodać cynę. Lut. Lut miękki. Do załamania doszło. Chwilę odczekać. I ważnym jest, żeby rura była otwarta. Nie może być tam zaślepiona, bo w, i z drugiej strony, bo wewnątrz utworzą się gazy i nie da się zlutować. Będzie tutaj wychodziła kasza. Będzie gazowało i tędy będzie wyciskało te gazy. I znów to samo. Trzeba dokładnie oczyścić miejsce lutowania, zmyć resztki pasty. W środku jak pójdzie woda medium, no to samo to wymyję, ale na zewnątrz trzeba dokładnie wymyć resztki pasty, bo będzie żarło, żarło, żarło i w końcu jakby to było w ścianie, a będzie, no to zacznie ciec i wtedy szukaj wiatru w polu. Tak to wygląda z bardzo bliska. Rurkę można przeczyścić i fabryka.
Fabryka. Szczelne i z recyklingu. Jak najbardziej dla mnie na tak. Jest trochę przełamana, ale nie robi mi to różnicy. Także tak, na razie, cześć.